Co teraz będzie?
Otóż, proszę Państwa, teraz przed nami sekcja taneczna UWB, czyli Uniwersytetu w Białymstoku.
A czy my coś o nich wiemy? Przedstaw nam trochę.
Oczywiście, to nowy twór artystyczny Uniwersytetu w Białymstoku. Po raz pierwszy w historii uczelni powstał zespół taneczny, stworzony z amatorów i sympatyków tańca. Już w drugim roku działalności zdecydowali się na występ przed publicznością. Studenci wszelakich kierunków łączą swoją taneczną pasję w poniedziałki, wtorki i środy. Najbardziej zmotywowani, chętni i żądni przygód zaprezentują się dzisiaj przed Państwem. Prowadzącą i sprawczynią całego tanecznego zamieszania jest Julita Balejko, wielokrotna mistrzyni Polski w tańcach oraz dyplomowana instruktorka tańca. A co dla nas stworzyli, Igor?
Słuchajcie, słuchajcie, Białystok Stacja. Premierowy spektakl taneczny oparty na muzyce rodzimej, podlaskiej, współczesnej, ale z ciekawą interpretacją tradycji. Czerpią również z twórczości podlaskich artystów i muzyków, którzy tak jak my inspirują się lokalną kulturą ludową i uwspółcześniają ją. Dzięki temu trafia do szerokiej rzeszy odbiorców. Uwaga, uwaga! Zespół taneczny!
Zapraszamy!
Wania, słuchaj. Przychodzę do tej świetlici, a tam jakieś zwłoki liżat. Wsiudy butylki, wsiudy kołbasa. Jak brudno i waniało mocno. Ty, ale tam nawet wojt stojał. I sołtys, i glidzieł się. Ja tobie lepiej rozkażu, jak to było. Także słuchaj. Teper kryczycie łesieło, ubierajcie się na bieło. Dziś zabawa jest świetlici, trudno bude pereżyci. Tu garmoszka, tam baraban.
Niech ginie.
Sołtys z nami podpalaje, a garmoszka dalej graje. Do kartofli z Unii groszy, ciotki białe je choroszy. Ja z toboju pożeniusia, potem w rowi obudżusia. Jedu cerkwu z tym traktorem, bo jest praznik. Mówię gwarą i po polsku weź to zakmiń. Plon przychodzi, nie odchodzi, to nie Anglii. No góreczki z zimnej boczki, jeden na rajki. Kazała u Mondeja, pójdę razem na hokeja. Ja przyszł, a ty tu jest. No to dawaj, no to dawaj pod GS. A może na bachmaty? Nie budem, nie budem nigdy w chaci. Zachoczu, zachoczu tebe braci. Poprawiny imieniny budem świadkować. A może na bachmaty? Nie budem, nie budem nigdy w chaci. Zachoczu, zachoczu tebe braci. Poprawiny imieniny budem świadkować.
Młody!
Teper kryczycie łesieło, ubierajcie się na bieło. Dziś zabawa jest świetlici, trudno bude pereżyci. Tu garmoszka, tam baraban, żopa krucica jak kaban. Sołtys z nami podpalaje, a garmoszka dalej graje. To kartofli z Unii groszy, ciotki białe je choroszy. Ja z toboju pożeniusia, potem w rowi obudżusia.
Niech ginie.
Я й кумоньки, я й голубоньки на бесіді була, а й з кумонькою, я й з голубонькою, що то натворила. Мене кумонька, я й голубонька подпоїла мене, я й под вишньою, под черешньою положила мене. Ой ти вишенька, ой черешенька, не шумі на мене, бо я молода, молодусінька, призасну у тебе, бо я молода, молодусінька, забуду про тебе. Ой, зазора, сонце низенько, що прачнуся в небі.
Na biesiedi była, była na biesiedi, była, plała na biesiedi, była na biesiedi, była, była na biesiedi, była, plała na biesiedi, była na biesiedi, była, była na biesiedi, była, plała na biesiedi, była na biesiedi, była, była na biesiedi, była, plała na biesiedi, była.
Brawo!